No... Czekaj, on żyje czy nie żyje? Nie, on nie żyje. No żyje, ale pewnie się topi.
Kurwa. Co, on leci tam po niego?
No z kajdankami, no, no. Kurwa.
O kurwa.
Nie no, następny się wypierdoli, coś mi się zdaje.
Co jest? Się kurwa zrelaksować się dadzą.
Myśleliśmy, że ten, że się utopiłeś, co nie? Więc skocz, ale nie wypłynął już.
No nie pierdol, gdzie?
Mogę, gdzie?
Co z ryb... No pewnie z rybkami pływa pod nami.
<laughs> Ale salto zajebał, ale salto zajebał, ty. Ale salto wyjebałeś, ty. Ty kurwa widziałeś, jakie on salto zajebał? Ty widziałeś, jakie on salto zajebał? Ja pierdolę. To takie salto zajebać? No kurwa. Takie salto zajebałeś. Kurwa szacunek, tak szczerze, nie?
Oprat?
Halo?
Oprat?
Co?
Halo?
Co?
Gdzie jest mój samochód? Stał przed wejściem.
No przecież chodziliśmy, to stał przed wejściem.
No to gdzie teraz kurwa jest?
Za kurwa downy. Ja pierdolę, nie no, pizda jak chuj.
Nie widziałeś, jakby ktoś go zajebał?
Nie.
No to przecież on nie mógł zniknąć.
Może jakiś bug albo coś. Mi się często bugują tekstury, nie?
Nie, bo nikt go nie widzi.
Nie, no ja go widzę, kurwa.
To gdzie on jest?
No tu stoi.
Gdzie?
Nie widzicie, no kurwa, obok tej łódki.
Ej, kurwa.
Ja go nie widzę.
Kurwa.
No, nie mogę go przepchnąć nawet, patrz.
Ja go nie widzę.
Nie no, gdzie go postawiliście?
No wy go widzicie?
No nie, oni trolują.
Nie no dobra, panowie, zimno, ciepło.
Ja pierdolę.
Ja go
Dawaj, dawaj. Zimno, zimno. O, czerwona kurtka, ciepło, ciepło, gorąco, gorąco. W tamtą stronę zapierdalaj do góry, dawaj, dawaj. Bo dawaj, ja im podpierdolę tą furę, chuj.
Co ci to kurwa da?
Nie wiem, zajebista ta fura jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie no kurwa.
Czekaj, pasy.
Szybko, szybko, szybko.
<laughs> Biegnie w czerwonej kurtce.
Żeby ci matka zdechła, kurwa jebana. Psie jebany, rozpierdolę was, komunistyczny dzidzie.
Oni z buta do miasta zapierdalają.
Ja pierdolę. Ktoś tu jest, ty. Jak to oni, to będzie pizda. <laughs> Jak skoczył. Ej, to są oni chyba.
Witam, że dlaczego mi zajebaliście Freekodera?
Dwa dni na to chuj.
Patrz.
Dobra, ty weź ich potrzymaj, ja spróbuję jeszcze tamto otworzyć, dobra?
Czy to auto przed nami działa?
Bierzemy to auto, no. O, ja to biorę, kurwa. Pierdolę.
Spierdalamy.
<laughs> Zapierdala za nami. No, no, zapierdala.
Gdzie jesteście?
Do, do szpitala będziemy wchodzić za trzy, dwa... A co, jak wejdziemy do szpitala, to serio nam nic nie mogą robić.
Odpinaj się.
Tak was najebił i tak pewnie.
Jesteśmy w szpitalu. Ale pojechali, kurwa. Polecieli jak pojebani, ty. Ty, ziomek to był przed chwilą, gdzie on, kurwa, jest? On bo zaraz z klamką wyjdzie. Gdzie go, kurwa, wcięło? On chyba z serwera wyszedł, <laughs> kurwa. Nie no, gdzieś tu musi być ten ziomek.
Wyjęło pewnie z serwera się obstrał. A co ty kurwa tak do wody wskoczyłeś?
Się kurwa zesrałem, chłopie.
Co ty pojebany?
Ktoś, ktoś jest od jakiegoś tego niebieski. Chodzi nie, że wyższe.
Nie wiem, my też tu kurwa na krzywy ryj jesteśmy.
Fajną furkę macie, laseczki, nara. <laughs> Serio, dwie laski popierdalają w tym G T A. O kurwa, skasowałem... O chuj. Dwóch motocyklistów skasowałem. O kurwa, kot. Ty mogę mu zajebać? O kurwa! Kotu zapierdoliłem kopa, kurwa, nie żyje. Kurwa, rudy. Biedny kot jak chuj, nie no. Mi się normalnie łezka wokół kręci. No chuj w tego kota, kurwa, nara.
W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg.
Ty, majster łódka nam ucieka, kurwa.
Gdzie?
Najpiękniejsza dziewczyno o włosach zabierz mnie proszę
O włosach blond.
Proszę daleko stąd.
Zabierz mnie dziś na nieznany ląd. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond, włosach blond. Zabierz mnie proszę daleko stąd. Zabierz mnie dziś na nieznany ląd. Najpiękniejsza dziewczyno
Opa!
o włosach blond.
Chuja tam, kradnę wam. Jakiś sfer jebany. Bym mu starego zajebał.